Tancerze, aktorzy, muzycy, a ponadto piękne stroje, interesująca fabuła i dobra zabawa. Połączenie wszystkich tych czynników daje niesamowity musical, którego premiera odbyła się 1 marca w Myszkowskim Domu Kultury.
Days they seem so hard to find. I try to reach for you, but you have closed your mind. Whatever happened.
Kurtyna opadła, miejsca na widowni są już puste, musical się skończył. Chciałoby się powiedzieć, wszystko co dobre szybko się kończy. A ja teraz porozmawiam z panią Katarzyną Miklas, sprawcą całego tego zamieszania.
To jest nasz trzeci już musical. Wystawiliśmy 2 lata temu adaptację Shreka. Rok temu to była jak gdyby kontynuacja Shreka, ale takiego własnego scenariusza. A w tym roku po części inspiracją młodzieży, z którą pracowaliśmy już przez 2 lata, chcieliśmy odejść od formuły bajkowej, baśniowej i chcieliśmy spróbować czegoś trudniejszego i poważnego, gdzie odbiorcą nie są dzieci, bo to jest z jednej strony dla nas łatwy widz, choć tak naprawdę jest to bardzo trudny widz, bo grać dla dzieci jest chyba trudniej niż dla dorosłych, bo dzieciaki są bardziej wymagające, ale zdecydowaliśmy, że podejmiemy ten trud. Było młodzieży trudno na początku, bo grali bajkowo, <laughs> przerysowywali swoje postacie. Pół roku pracujemy, w sumie od września ruszyły próby. Mnóstwo. Ten musical jest dziełem kilku formacji. Młodzieżowej Orkiestry Muzyki Rozrywkowej, która działa w Domu Kultury w Myszkowie, formacji tanecznej Pokusa, której jestem choreografem, i grupy teatralnej Spontan, którą też prowadzę.
Nie masz pojęcia! Nigdy nie wzięłaś ślubu! Nigdy nie miałaś dzieci! Ho, to znaczy miałaś! Czego się na mnie złościsz? Bo kocham Skaja i chcę z nim być! I nie chcę, by moje dzieci dorastały nie znając ojca, bo to okropne!
I te trzy formacje początkowo pracowały, każdy pracował osobno. Ja jako instruktor, Sebastian Ruciński i Tomasz Wójcik jako instruktorzy muzycznie opracowywali wszystko, przygotowywali aranżacje muzyczne dla orkiestry. Kiedy byliśmy jako tako już przygotowani, każdy oddzielnie, rozpoczęliśmy próby wspólne. No i tak to wyszło. Wyszło, myślę, chyba przerosło nasze oczekiwania, ale to tak naprawdę jest zasługa młodzieży, która raz nabyła już doświadczenia przez zeszłe lata, ale dwa, niesamowicie pracowała ciężko. Ferie spędzaliśmy tutaj każdy dzień.
O, Harry!
Donna ma pewnie pełne ręce roboty przed ślubem Sofii. Co wtedy powinien robić ojciec?
Płakać. Mój odmówił przy trzecim ślubie.
Aha, rozumiem. Zobaczymy się później, muszę coś załatwić.
Harry!
To może ja dokończę smarowanie. Zaczniemy tam, gdzie wczoraj skończyliśmy.
Nie było żadnego wczoraj. Opuśćmy kurtynę milczenia.
To jest naprawdę bardzo dużo pracy. Wszyscy wkładali w to dużo pracy.
Ale nie jest to na pewno czas stracony.
Aktorzy, muzycy. Nie jest to czas stracony, tak.
Film Mamma Mia też wzorowałyśmy się troszeczkę na nim.
Tak. Tak.
Trzeba przyznać, chociaż miałyśmy też dużo wkładów w to. To znaczy swoje własne pomysły, prawda? No ale film jednak nam pomógł troszeczkę.
Dokładnie. Tak. Nie wiem, ja czasami jak zasypiałam, to sobie śpiewałam któreś z wolniejszych kawałków.
Ale powiemy teraz tajemnicę, o której nie powinnyśmy mówić, ale tak naprawdę w ferie poczułyśmy ten musical.
Tak.
Dopiero teraz. 2 tygodnie temu.
Tak, dopiero jak zaczęliśmy to grać tak już sprawnie, wszystko równo po kolei.
3 tygodnie temu. 3 tygodnie temu. Wtedy to poczułyśmy. No a dzisiaj wyszło jak wyszło.
Tak.
Że miłe to wszystko jest, miłe, bo się udało i myślę, że to im się bardzo należało. My mamy jeszcze więcej grup i tanecznych, i teatralnych, które za miesiąc wystawiają Akademię Pana Kleksa, te młodsze grupy. To jest taka zasada. Z jednej strony wszyscy nam mówią, że lepiej pracujcie na tych piedestałach, na tych najlepszych. Z drugiej strony ja też jestem pedagogiem z wykształcenia, więc ja wiem, że jeżeli nie będziemy powolutku angażować te grupy, może nie najlepsze jeszcze technicznie, nie będą one żywo uczestniczyć w tych naszych dziełach, same potem nie dokonają, też będą musiały wystawić 3-4 dzieła, żeby dojść do tego poziomu. Więc rezygnujemy z tego maksymalnego poziomu, próbujemy już wplatać te grupy. No i dzięki temu też jest ta scena i kolorowsza i pewnie jest to trudniejsze. Te dzieci są mniej zdyscyplinowane, mniej obyte ze sceną i z widownią, ale ja myślę, że powolutku i one do tego dojrzeją i dorosną. Strasznie złączyło pokolenia, integrowało, przychodziły córki, mówiły: mama, nie tak, nie w tą stronę, obrót w prawo. Naprawdę niesamowicie łączy to pokolenia, scala. Ja myślę, że to jest taka też wartość ponadczasowa i ponadwymiarowa tego musicalu, że nie tylko pracujemy artystycznie, ale jesteśmy taką jedną wielką rodziną, którą o siebie dba, która sobie pomaga, ale i najważniejsze jest to, że to nie dzieje się tylko tutaj na scenie, to też jest poza tym.
Moja córka już 10 lat uczęszcza, no, początkowo na Jurajskiej Igraszki, później Pokusa, Spontan i tak dalej. W ubiegłym roku, jak była musical Żółwik, Beczka i Piąteczka, stwierdziłam, że mnie jest zazdrość po prostu. Zazdroszczę, zazdroszczę, no żywo zazdroszczę, że ona może, a dlaczego ja kiedyś nie mogłam i teraz też. No i podeszłam do pani Kasi, mówię: pani Kasiu, Mówię, mamusie by to trochę mogły udzielić się w tej scenie. No i pani Kasia w styczniu nas zaprosiła.
Przy czym, szczerze mówiąc, to było takie moje marzenie, żeby zawsze z dziećmi wystąpić. Jeszcze jak jeszcze tańczyli w igraszkach, znaczy cały czas tańczą w igraszkach. Tak mi się marzyło, jakby to było fajnie zatańczyć razem z nimi. No ale Kasia spełniła nasze marzenia, przynajmniej moje. Próby z młodzieżą były tak rewelacyjne, że po prostu no oni są jakby siebie w domu na tej scenie, więc jakoś tak nam przy nich było łatwiej. Po prostu
Są niesamowici, naprawdę. Te nasze dzieciaki są niesamowite, a myśmy przy nich po prostu się czuli rewelacyjnie.
To jest taki magnes. Ktoś mówi, że może byśmy sobie dali spokój. Ja nie wiem, co by było, gdybyśmy sobie mieli dać spokój. Każdy pyta, co za rok, chociaż jeszcze mamy 2 dni, gdzie już faktycznie bilety są wykupione i sala jest pełna, ale już trzeba myśleć, co faktycznie. Myślę, że no najważniejsze jest to, żeby utrzymać poziom.
Jestem zachwycona. Nawet nie spodziewałam się, że tyle rzeczywiście młodzieży jest zdolnej, utalentowanej, świetnie przygotowanej. Przyszłam, powiem szczerze, z ciekawością. Nie wiedziałam, co zastanę, ale jestem pod wielkim wrażeniem, jestem zauroczona. Gratuluję i młodzieży, i osobom prowadzącym.
No nie spodziewałem się aż że tak będzie super. Nie mam nic do powiedzenia na minus, prawda? Wszystko rewelacja, no naprawdę.
Było bardzo pięknie i jestem zdumiona, bo moja wnuczka też tam występowała. Całuski dla wszystkich.